Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z Oxygen Not Included. W poprzednim odcinku zbudowaliśmy sobie zautomatyzowaną elektrownię, która opiera się na bardzo prostej mechanice inteligentnej baterii. Oczywiście chcielibyśmy iść dalej i się rozwijać coraz bardziej, a przede wszystkim chciałbym zapewnić naszym kolonistom no bardziej cywilizowane łazienki, no tak, żeby to było zautomatyzowane, abyśmy mogli tą wodę oczyszczać i wykorzystywać ponownie, ponieważ no jest tej wody tutaj mało i trzeba mieć to na uwadze, że ona się kiedyś skończy, a więc musimy zastosować tutaj recykling, aby oczywiście jak najmniej tej wody marnować. No i zobaczmy badania, w którym kierunku musimy się tutaj wyszkolić, aby coś takiego było dla nas możliwe. Na pewno musimy zbadać to. Mamy już elektrownię, a więc te pompy cieczy będą dla nas oczywiście jak najbardziej do wykorzystania, ponieważ prąd generujemy. Będzie nam potrzebne to, tak, ponieważ to filtruje zanieczyszczoną wodę na czystą wodę. Będziemy też potrzebować to, aha, czyli tak się nie da naraz. No dobra, to najpierw idziemy w tym kierunku. Zbadamy to. Oczywiście badania także kosztują wodę, to trzeba mieć też na uwadze zawsze. Ale na razie jakby się tym nie przejmuję. Włącz automatyczne zbieranie i tutaj włącz automatyczne zbieranie. Wykorzystajmy to jedzenie, które tam z automatu się wytwarza. Teraz organiczne, zanieczyszczona ziemia, dziewiąty priorytet, tak aby wszystką zanieczyszczoną ziemię tam wrzucali, żeby tam nie zanieczyszczało nam powietrza w samej bazie. No i będziemy musieli zbudować też zbiornik na zanieczyszczoną wodę. No i tutaj zaczynają się pewne schody, ponieważ będziemy potrzebowali... A, właściwie to już mamy. Tylko że my chyba nie możemy wciąż przekopać tego, wydaje mi się. Tak, to jest dla nas zbyt twarde. Bo moglibyśmy gdzieś zbudować zbiornik na zanieczyszczoną wodę. Hmm. Gdzie my byśmy to mogli zrobić? Może tutaj, tu tam w stronę byśmy poszli. Tylko właśnie. To nie jest dobry pomysł do końca. Bo gdzie zbudujemy łazienki? Łazienki zbudujemy tutaj nad tym, wydaje mi się. Hmm. Jakby to zrobić? Nie. Dobra, już wiem. Będziemy musieli iść w tą stronę, czyli to tutaj musimy zniszczyć tak naprawdę.
Tu musimy zbudować coś takiego. To niszczymy. To także niszczymy. I będziemy się w tym kierunku musieli rozbudować. Zobaczmy, kogo mamy teraz do przyjęcia. dziewięć konstrukcja, bardzo fajny kolonista, ale... O, czy my potrzebujemy, cholipka. Więcej kolonistów, mamy ich sześciu. To jest bardzo dużo na tym etapie. Nie wiem, czy chcemy więcej. Ja się muszę zastanowić. Sześciu kolonistów. Jak to wygląda w priorytetach? Bo mamy budowniczego, mamy kogoś, kto kopie, mamy kogoś, kto operuje, kto bada, dostarcza, tak, no to mamy tutaj dwóch i oni będą badać w przyszłości, w sensie latać. Hmm. Czy weźmiemy, weźmy jeszcze jednego budowniczego, to może być troszkę ryzykowne, ale weźmy tego, zmniejszona lekarstwo, ok, to nam nie przeszkadza, zwiększona odporność, zwiększona nauka, tutaj zwiększona maszyneria. Hmm. Plus dwieście dwadzieścia pięć procent, plus sto siedem. Ja bym chyba wziął tego gościa z maszynerią, bo później będziemy potrzebowali też więcej. Tak, więcej operatorów maszyn. Dobra, bierzemy tego gościa. I teraz tak, priorytety. I on nie będzie gotował, on będzie operował i budował przede wszystkim. Tym się będzie zajmował nowy kolonista. Ja mam tutaj dwóch kolonistów do nazwania, a więc moi drodzy, bądźcie aktywni w komentarzach, a wtedy na pewno któryś z tych kolonistów przyjmie wasze imię. Na razie, szczerze mówiąc, nie mam za bardzo komu tego imiona przydzielić, a więc będą oni nosić standardowe imiona. Oczywiście, jeśli to się zmieni, no to nazwę odpowiednio kolonistów. No i tak, i będziemy potrzebowali więcej tlenu na pewno. Będziemy potrzebowali to. Myślę, że tyle. Zbudujmy tutaj coś takiego, żeby powietrze mogło tędy przelatywać. I te nasze terraria będą produkować więcej tlenu i jednocześnie niwelować dwutlenek węgla, który się tutaj gromadzi. Tak to zrobimy. Przynajmniej na ten moment. Nie widzę innego rozwiązania zbytnio. A później będziemy musieli to przenieść i tutaj zbudujemy łazienki, które będą oczywiście równocześnie automatyczną oczyszczalnią. I teraz tak, opróżniacz butelek tutaj damy. I tak, zostało zbadane dużo rzeczy, bardzo dobrze. Na razie to nam... A co to jest?
Mhm. Rura wylotowa cieczy. Co to robi? Okej, to jest ciekawe. Będę musiał przetestować, co to dokładnie robi, bo szczerze mówiąc nie wiem. To z opisu nie do końca wynika to, co, co miałoby to wytwarzać. Chyba że gdzieś to inna... A nie. Okej. No dobra, na pewno będziemy to testować. I teraz tak, co będziemy tutaj wyrzucać? Zwykłą wodę. Tylko i wyłącznie. I zróbmy to na dziewiątym priorytecie. Kopiuj ustawienia? Nie. Yy, ja chciałem tutaj zbudować ten magazyn w tym miejscu. I tutaj zrobimy coś takiego, żeby to powietrze lepiej przepływało między pomieszczeniami. Tutaj przeniesiemy to wszystko. I teraz tak, będziemy potrzebować zbiornika na brudną wodę. Kopiuj ustawienia, a to zepsuj. Dobra, tu będziemy budować właśnie te oto łazienki, o których mówiłem. No i najwyżej będziemy musieli przebudować tutaj parę rzeczy. Już dawno nie grałem w tę grę, także nie pamiętam, jakie tutaj proporcje były najlepsze po prostu, ale to nie szkodzi. Dobra, drzwi automatyczne tutaj do łazienki jak najbardziej to wystarczy. Nie potrzebujemy tutaj żadnych innych drzwi, jakichś szczelnych i tak dalej. Nie jest to potrzebne nikomu. Zostawmy te drzwi otwarte. No i teraz zajmijmy się może troszkę wysprzątaniem, chociaż nie. Musimy przydzielić skilla komuś. Kto by tutaj miał? Medixi. Zaawansowane badania. Badania terenowe. Analiza geograficzna plus dwa nauki. Otrzyma teleskop usage. Ok, idziemy w tą stronę, myślę najpierw. A Nails. Nails to jest... A, to jest ten nowy budowniczy. Ok, on idzie w konstrukcję. Mamy dwóch budowniczych teraz. Oczywiście pracę dzięki temu przyspieszą, miejmy nadzieję. No tutaj oczyszczamy. Potrzebujemy też jakieś filtry na pewno, które oczyszczą nam to zatrute powietrze, ale to na późniejszym etapie wszystko poodblokowujemy. Weźmy tutaj, zlećmy posprzątanie tego, posprzątanie tego, tego i tego w wolnej chwili. Niech koloniści się tym zajmą.
Ok, mają teraz wolne, spoko, będziemy musieli też im zbudować jakąś jadalnię, tak, ażeby mogli w cywilizowany sposób sobie usiąść przy stole i zjeść. Ok, na razie żywności nie mamy problemu tutaj, choć wydaje mi się, że będziemy musieli powiększyć tą uprawę, ale to później. Na razie czekamy, aż tutaj zostanie to zbadane już prawie. No i wtedy będziemy musieli kolejne technologie odblokować, bo to oczywiście nie jest wszystko, czego byśmy potrzebowali. Teraz w, ten, w tę stronę. No teraz tak, sześćdziesiąt cztery kratki, o ile dobrze pamiętam. Czyli, aha, dotąd. Czyli, aha, tu jest dobrze wymierzone. Fajnie. Czyli tu teoretycznie można budować dalej. Tylko właśnie, dokąd? Dotąd. Hmm. Okej. Tak zrobimy. Na razie oczywiście oni tego nie będą w stanie wykonać, ale nie o to mi chodzi. Ja tutaj staram się zaplanować. Tutaj będziemy mieli problem. Będziemy mieli taki problem, że ta woda, ona się wyleje w to miejsce. Bardzo dobrze, bo ona zleje się tutaj, do tego zbiornika. To jest dobra decyzja, żeby teraz tą wodę tutaj wylać. Żeby to się wszystko przelało tu. Tak, tak zrobimy. Dzięki temu oczywiście powiększymy zasoby naszej wody. Sito wodne, ok, destylator etanolu, spoko, nie mamy tego jak wykorzystać na razie. I teraz kolejną rzecz, którą potrzebujemy, to na pewno zbiornik cieczy. To będzie nam potrzebne bardzo. Co dalej, co dalej? Chlor. Chlor będzie nam też potrzebny później, aby oczyszczać, no właśnie, aby oczyszczać tą brudną wodę, ponieważ ta woda z oczyszczalni będzie z bakteriami. Ona będzie miała sporo bakterii w sobie i to może stanowić pewien problem. Ulepszona konstrukcja, świetnie. Laxhouse. Ulepszona nośność, zaawansowana opieka medyczna. Nie, no weźmy ulepszoną nośność na razie. I w ten sposób to rozwiążmy. No i tutaj ta woda się przeleje. Ona chyba przez te kratki też może przepłynąć. A nie. Przez to tylko powietrze, okej. No ale tędy ona sobie tutaj wpłynie na dół. Ta woda będzie czysta, nie będzie niczym zanieczyszczona. No i tak sobie niech to spływa. Troszkę zalaliśmy bazę, ale to w niczym nie przeszkadza. Czyli teraz byśmy chcieli y, posprzątać.
Tu wszystko przenieśmy. No i tej wody brudnej na razie oczywiście nie mamy gdzie. Ale to nie szkodzi. I teraz tu będziemy musieli wykopać coś takiego. Aha, tylko na razie nie możemy tego zrobić. No bo ta woda musi sobie tutaj spokojnie spłynąć. No niech tak będzie. I tu mamy, tu popełniłem błąd spory, ale okej. Chociaż w sumie to chyba nie przeszkadza, że to jest jako podłoga. Niech tak jest. W sumie to chyba nawet lepiej. I tutaj będziemy musieli to z mopem niestety wyczyścić, ponieważ nasi koloniści nie są w stanie już tego, znaczy ta woda nie jest w stanie sobie spłynąć, więc nasi koloniści muszą to zrobić ręcznie. Tu jeszcze tą wodę rozlejmy. Oni oczywiście te buteleczki tutaj przeniosą i ta woda sobie spłynie dalej. Zobaczcie, ile teraz wody mamy. Bardzo dobrze. To tutaj zostawię, bo koloniści mogą potem skakać. Być może będzie to kiedyś konieczne. E, tutaj zniszczmy to. Być może ta woda stąd spłynie, a jeżeli nie, no to ją tutaj zmopujemy. Tutaj także zmopujemy. Tego nie ruszamy na razie. Nie chcemy, aby to brudne powietrze się tam przedostało. No i dobra, odkryliśmy kolejne badanie. Kolejne badanie i super, bo teraz możemy odblokować to odkażanie. Ja chcę to odblokować z tego powodu, że robi się tutaj dosyć zanieczyszczono i chciałbym to wyczyścić, żeby to powietrze nie było takie niezdrowe. Oczywiście czym szybciej, tym lepiej. I super mocne kopanie odblokowaliśmy, dzięki czemu będziemy mogli dostać się być może do tych twardych materiałów, do tych rejonów w tej okolicy. Ten, no właśnie, zobaczmy, czy możemy otchłań? Jaka otchłań? To jest otchłanit, aha. To jest obsydian w sumie, w angielskiej wersji to chyba jako obsydian powinno być, no ale okej. Tłumaczenia nie są idealne. No i tutaj to także zmopujemy. Te rzeczy tutaj, one chyba przeszkadzają naszym kolonistom w spaniu, ale nie jestem pewien. Zobaczmy, jak tu wygląda sytuacja z bakteriami. No na razie nie jest to zbyt dobrze rozwiązane, ale też nie ma tragedii. Dobra, zbiornik, rury izolowane, świetnie. Czujnik, okej. No i dobra. A więc tą wodę udało się stąd pozbyć jej. Dobra, weźmy to, stąd też się pozbądźmy. A tutaj źle zrobiłem, ale dobra. I tutaj tego nie budujmy.
A to jest ten. No dobra, oni to w sumie sami biorą, ale posprzątajmy to, póki możemy. Staram się utrzymać tutaj porządek na bieżąco. To oczywiście ma swoje zalety. No i czekamy, aż zostanie wynaleziony ten oczyszczacz powietrza. Tutaj go na pewno wlepimy. Być może gdzieś tam. Tutaj mogę zrobić trochę wyżej, aby ci koloniści byli w stanie się tam dostać. Tak, i porozstawiamy w bazie kilka tych filtrów powietrza. No a tutaj zrobimy gdzieś zbiornik właśnie na tą brudną wodę. Jeszcze do końca nie wiem, jak to rozwiążę, ale myślę, że nie będzie to jakiś poważny problem. To muszę usunąć, ta drabina tutaj nie będzie w odpowiednim miejscu. To całe, ogólnie tą całą drabinę niech stąd usuną. Drabina musi iść tędy. No i tutaj właśnie, tutaj będzie to szło w ten sposób. Dotąd. Tutaj będzie szło tak. Już sobie przygotujmy. No i tutaj właśnie... A, zaraz. E... Obróćmy to tak. Bo to jest ogólnie... Okej, izolowane. No to nie musiały być izolowane, ale zbudujmy izolowane. No i mamy to do oczyszczania właśnie powietrza i mamy też do filtrowania dwutlenku węgla z powietrza. Używa do tego wody. Używa tysiąc gram wody, dwutlenek węgla usuwa, produkuje tysiąc gram zanieczyszczonej wody, a więc tej wody nie tracimy. Minusem jest to, że ta woda, ona z tego co wiem, w dużej temperaturze. A nie. Osiąga temperaturę łączną z materiałów wejściowych. A to ciekawe. Okej, kiedyś tak nie było. Kiedyś to wychodziło dużo, dużo cieplejsze niż to, co wchodziło. To jest ciekawe. Okej, będzie to można wykorzystać w dużo ciekawszy sposób niż to było kiedyś. I teraz tutaj tego się chyba nie da obrócić. No nie da się. A więc tutaj damy filtr. Tutaj damy filtr. Filtr damy też tutaj.
I gdzie jeszcze damy ten filtr? No bo musimy oczyścić trochę tą bazę. Może tutaj na razie niech sobie tam jest. Aha, i to... O, czy to kiedyś potrzebowało prądu? Chyba nie. pięć watów. Efekty glina. Produkuje glinę. No tak, bo to uczy... E, piasku zawsze używało do filtrowania. No tak. Tlen. No i świetnie. Hmm. To ciekawe. No dobra, no niech tak będzie. Tutaj widzę, zmiany w grze są dosyć spore. Pójdziemy tu po najmniejszej linii oporu. Ale też tędy. Pociągnę te kable, one się przydadzą w przyszłości, tak czy inaczej. Powinno nam starczyć zasilania oczywiście. I teraz zobaczmy, co tutaj możemy. Już nie chcę więcej kolonistów na ten moment, a więc weźmy piaskowiec. Mamy i tak bardzo dużo kolonistów, których na razie nie jestem w stanie wykarmić tak naprawdę, więc zobaczymy później. I teraz, o, okej, to na późniejszym etapie elektrolizer. Konwertuje wodę i tlen w tlen i wodór, okej. Czyli musimy odblokować łazienki na pewno. No i tutaj zmierzamy w tym kierunku, żeby to wszystko pobudować jak należy. Do tego miejsca. Aha, tylko że tu jest ten slime. Czy on ma bakterie w sobie? Niestety ma, czyli nie chcemy tu kopać na razie. Na ten moment tu nie kopiemy, bo nie będziemy mieli jak tego oczyścić zbytnio z tych bakterii. To komplikuje sprawę. Ale dobra. To musimy się tego pozbyć. Dobra, czyli na razie zrobimy tutaj taki zbiornik. To się połączy z tym, tam spoko. Niech to tak będzie. To oczywiście później skomplikuje pewne sprawy, będziemy musieli tutaj się nieźle nagimnastykować, ale na ten moment to nie jest jakiś naprawdę poważny problem. I tutaj widzę, że musimy ze dwa jeszcze takie być może postawić. A, i tutaj jest ten dwutlenek węgla. No właśnie, weźmy tutaj to, wykopmy, żeby ten dwutlenek węgla tam na dół mógł spływać. I tutaj coś takiego. I to w ten sposób. E, tutaj nie. I tutaj prąd pociągnijmy.
Nie tak. Dobra, w ten sposób. E, płytki, dobra. Też musimy uważać, bo te kable mają ograniczoną przepustowość i mogą zacząć się przepalać, jeżeli zbyt dużo pod nie podłączymy. Ale tak, będziemy mogli zrobić już wkrótce automatyczne łazienki, moi drodzy. Z tym, że już w tym odcinku raczej nie uda mi się tego dokonać, bo zajęłoby to bardzo, bardzo dużo czasu i ten odcinek byłby niesamowicie długi, a tego oczywiście nie chcę, aby one były jakoś niesamowicie długie. A więc tutaj... O, co tutaj? A, inteligentna bateria, czyli tak, chwila, automatyka. Tutaj wystarczy kratkę kabla położyć, żeby po prostu ta ikonka zniknęła. Ona jest dosyć irytująca, ja jej nie chcę tutaj widzieć. On jest nieaktywny teraz, wygląda na to, więc moglibyśmy coś tam działać, ale nie mamy technologii, która by nam pozwoliła tam działać. Weźmy tutaj, zbudujmy tą drabinkę tak, aby koloniści mogli tam przeskakiwać i to zniszczyć. No i tutaj drabinę też na sam dół. I zróbmy coś takiego. I teraz tak, bo mamy te nowe płytki. Nie blokuje przepływu cieczy i gazu. No właśnie. Bo my byśmy chcieli tutaj wrzucić tą wodę na pewno całą brudną. Czyli musimy zrobić coś takiego. To na razie zostawimy otwarte, a później to zamkniemy, bo chodzi o to, że ta woda, ona produkuje właśnie to zatrute powietrze. Nie chcemy, aby ono się wydostawało stąd. Dlatego to będzie zamknięte takimi szczelnymi drzwiami. No więc mamy już całkiem sporo technologii. Tutaj widzę generator chyba wystarcza na bieżąco, żeby generować prąd. Ile mamy węgla? O właśnie, bo to jest... Mamy jeszcze węgla w zapasie. I gdzie jest jakiś węgiel najbliższy? Bo to będzie problem tutaj. Musimy... A, jest jeszcze go sporo, ale musimy na pewno zacząć myśleć o tym, aby jakąś produkcję węgla otworzyć z tych oto haczy. One są w stanie produkować węgiel. A więc tym się zajmiemy na pewno. Być może nawet w przyszłym odcinku, nie wiem, czy zrobimy najpierw łazienki, czy właśnie produkcję węgla. Chyba produkcja węgla tak na dobrą sprawę jest ważniejsza. Idziemy w tym kierunku. Będziemy potrzebowali tych dwóch zdolności, aby tutaj w Rocket Piloting się rozwijać. I dalej, kolejna technologia, jaką byśmy potrzebowali. No właśnie, co my tu mamy? Apteka? Nie. Zielony sygnał na podstawie... To jest dosyć przydatne, my byśmy tego potrzebowali tak naprawdę, tylko czy my potrzebujemy tego już teraz? Hmm. Oto jest pytanie. Czy może potrzebujemy jeszcze innych rzeczy? Generator nie.
Bo my chcielibyśmy oczyszczać też zatrutą z bakterii, ale tu już mamy tak naprawdę technologię, tylko potrzebujemy w sumie tych czujników. Tak, one będą potrzebne. No dobra. Tutaj już ta woda zaczyna się zlewać, jak widzicie. Weźmiemy te materiały stąd. Koloniści niech je przeniosą czym prędzej do bazy. Tak, aby one po prostu tutaj nie leżały w tej wodzie, żeby nasi ludzie tutaj po nie później nie musieli schodzić. Tutaj także to zniszczymy. No i zabierzemy stąd te materiały. Tu na razie oni będą tą wodę dostarczać, wylewać. No i zniknie ten problem z tym powietrzem w bazie. Ono całe tutaj się zgromadzi, te filtry oczyszczą to, które się tu wyprodukowało. No i będziemy mieli fajną, jasną sytuację na ten moment. Świetnie. Myślę, że bardzo dobrze zaczyna to wszystko funkcjonować. Na razie także nie mamy problemów z jedzeniem, co oczywiście na plus. No cóż, moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. W kolejnym odcinku myślę, że zaczniemy już budować dużo ciekawsze rzeczy, także do usłyszenia już wkrótce. Cześć!